Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, zapraszam was odświeżony Forever, tak byłem u Barbara, bo zarośnięty byłem jak żul. E, zapraszam do kolejnego materiału e, na kanale. Dzisiaj o najgorszych rzeczach, jakie może zrobić gracz, który gra, nieważne jak długo, w C S A dwa. Chodzi o zmiany, zmiany i dlaczego te zmiany robi. Zaraz do tego dojdziemy. Mam nadzieję, że materiał wam się spodoba i lecimy z tematem. No i moi drodzy, tak, witam was w grze. Nagrywam to jeszcze raz, ponieważ był e, za e, długi wstęp. E, dlaczego nagrywam właśnie ten materiał o zmianach? Ponieważ pierwsza zmiana, jaką zrobiłem, to było wyłączenie akceleracji myszy, czyli zwiększenie tej precyzji wskaźnika w ustawieniach Windowsa, tam panel sterowania, mysz, e, opcję wskaźnika, nie? To, co tam wrzucałem chyba ostatnio, jakieś najlepsze ustawienia myszy. Robiłem trochę formatów, przy zmianie płyty procka i tak dalej musiałem znowu zrobić format i zapomniałem po prostu tej opcji e, zmienić. I grałem właśnie z tą akceleracją włączoną i ten sens po prostu nie był taki, wiecie, nie był e, stały, było to przyspieszenie i tym podobne. No i wszystko było ok, wszystko szło do góry. Average, K D, K R, A D R, wszystko szło, szło picuś glancuś, aż przedwczoraj no, wydawało mi się, że serwery są nie, nie takie, jakie trzeba, ponieważ nie szło mi w ogóle, w, w ogóle. Miałem trzynaście fragów najwięcej w tamtym dniu, a chyba pięć faceitów zagrałem. Strzelałem do typa, raz, dwa, trzy, trzy chmury krwi poszły, okazuje się, że gościu y, ginie tam od mojego randoma, dostał dwadzieścia siedem w jednym. Wydawało mi się, że nie ma mnie w ogóle na serwerze, mimo że jestem, tak jakbym, nie wiem, tak jakby mnie po prostu nie było. Zagrałem sobie premiera, zrobiłem ponad trzydzieści y, fragów. Tam jakiś taki meczyk dla jaj i tyle. No i właśnie jak nie szło, to mówię, kurde, coś zmienić mam, czy co? Czy w ogóle te niemieckie serwery na Faceicie są do, do dupy? O co tutaj w ogóle chodzi? No i przypomniałem sobie to, co ludzie mówili zawsze, czyli nie zmieniaj nic, nie zmieniaj rozdzielczości, celownika i tak dalej. W sumie, jeśli chodzi właśnie o pierwszą zmianę, zmiana celownika to jest zmiana, która jest najmniej inwazyjna, no bo czułość myszy macie taką samą, proporcje ekranu, rozdzielczość, wszystko macie takie same. Nawet jak wam idzie, no to myszki, podkładki nie zmienicie, bo wam nie idzie, nie? No chyba że jesteście Mateuszem Pongowskim, no to on podkładkę i myszkę potrafi zmienić, jak mu nie idzie. Ale wiecie, dla takich e, zwykłych grajków jak my, no w sumie ja mam jeszcze tam cztery inne myszki, ale <laughs> aż taki nie jestem, żeby zmieniać. Więc zmiana celownika to jest taka najmniej inwazyjna, nie? Jak, jak wam nie idzie, ustawiacie sobie jakiś taki, jakąś taką wielką e, kobyłę, o na przykład taki właśnie celownik, e, który mam właśnie pod ósemką. Taki, gdzie jest size dwa i pół czy tam dwa, możecie też grubość sobie zwiększyć, taki, żeby, żeby po prostu mieć taki celownik na potwory, gdzie dacie radę powiedzmy jakieś tam full auto spuścić, przeciągnąć i załatwić przeciwnika. Więc taka zmiana celownika to jest zmiana taka najmniej inwazyjna, z którą jestem, którą nawet polecam, wiecie, czasami zastosować, jak powiedzmy nie idzie, jak ma się mały celownik i powiedzmy heady nie siadają, no to daj sobie na większy, może będziesz lepiej, wi lepiej widział, będziesz miał większą y, pewność, że no, ten celownik widzisz, mimo że jesteś wcelowany w dżunglę, no to kątem oka widzisz gościa tam powiedzmy w gali, jesteś w stanie, wiesz, zaswingować, tam spuścić Taki jakiś transfer spraya z dżungli na, na galę. Druga sprawa, to już czego nie polecam odradzać, to będą wszystkie rzeczy, o których będę mówił właśnie od tej chwili. Proporcje obrazu. Co jak co, rozdzielczość też jest jeszcze taką, można powiedzieć, mniej inwazyjną, ponieważ jedyne co, no to troszkę dajecie jakby po dupie waszemu kompowi i na przykład z, z niższej chcecie dać na wyższą, no to troszkę F P S-y wam polecą, bo C S dwa jest jaki jest. Ale proporcje ekranu, kiedy gracie cztery na trzy i zmienicie nawet na szesnaście na dziewięć, to będzie to skok ogromny. Takiego ziutka zrobi wam się dwie trzecie tego typa. Postacie będą się poruszały inaczej. Wasz feeling poruszania, wasz, wasza ta czułość myszy, taki, takie odczucie będzie inne. Ponieważ na cztery na trzy strasznie machacie, ta gra jest szybka i tym podobne. Na szesnaście na dziewięć te ruchy będą troszkę mniejsze, postacie będą węższe, przejścia będą węższe, wszystko będzie takie ciśnięte, ale będzie obraz, wiecie, obraz y, szerszy. Więc będziecie więcej widzieć. Więc jeśli powiedzmy tutaj y, chowa mi się na przykład typ na cztery na trzy, no to na szesnaście na dziewięć będziecie go widzieć y, lepiej. Ale to jest zmiana chyba jedna, jak nie najgorsza wraz ze zmianą czułości myszy. Jeśli zmieniacie sensa, i to jest też rzecz, którą, której nie polecam, jeśli zmieniacie sensa, powiedzmy z wartości, jakie mam tutaj jeden przecinek siedem i zmienicie na jeden przecinek sześćdziesiąt pięć, no to to nie jest jeszcze taka, wiecie, taka e, chamska zmiana. Ale są, moi drodzy, takie dni, gdzie ręka dosłownie, tej łapy po prostu nie, nie czujecie. Macie wrażenie, że e, czułość myszy, na której gracie już x czasu, nagle stwierdzacie, tak jak czasami ja, bardzo rzadko ostatnio, ale z, po tej zmianie akceleracji tego nie mam, miałem wcześniej właśnie, że ten sens nagle, że jest za duży, że trzeba z-, zmniejszyć. I wtedy z, na przykład z tej jeden przecinek siedem bazowej wartości zmieniacie na przykład na jeden przecinek trzy. I obracacie się wolniej, ale na przykład, żeby trzymać celownik na, na headzie, jest wam powiedzmy łatwiej. Ale żeby na przykład walnąć jakiegoś flika, no to już nie, no bo musicie więcej siły, ma-, bardziej tą myszką machnąć, bardziej przejechać po podkładce, żeby zrobić swinga z dżungli powiedzmy tutaj na, na rampę. No na, te, na takim sensie nie zmienicie. Na jakieś dalekie dystanse tam, żeby się pestkować, okej, ale to co mieliście właśnie wcześniej, no nie będziecie w stanie takiego, wiecie, zrobić takiego, nie to że smooth, ale z mniejszą, z mniejszą dozą jakby przyłożenia siły do takiego właśnie machnięcia, więc zmiana proporcji ekranu i zmiana sensa to jest najgorsza rzecz, którą może zrobić gracz, na przykład z meczu na mecz, albo jeszcze najgorsze właśnie w trakcie meczu, gdzie nie idzie wam dosłownie tam dwie, trzy, cztery rundy, stwierdzacie, kurde, coś jest cholera nie tak, trzeba coś zmienić. Zmieniacie celownik? Okej. W trakcie meczu możecie zmienić nawet kilka razy celownik, ale żeby zmienić proporcję ekranu Czy czułość myszy? Kompletnie tego nie polecam. Dobre placebo jest ze zmianą rozdzielczości, ponieważ jak gra, większość graczy gra na dziewięćset sześćdziesiąt, no nie oszukujmy się. Większość poza prosami, no to większość właśnie graczy, jak y, mówimy, no to tam jaką masz rozdzielczość tam na, na Twitchu się ludzie tam pytają, no to dziewięćset sześćdziesiąt. O to ja też tam gra, gram na takiej, ale obraz twój wygląda zupełnie inaczej. No wygląda jak wygląda. Co prawda nie mam tam jakiegoś super wyostrzenia w O B S-ie, wartość wyostrzenia jest chyba zero przecinek zero osiem, zero siedem, coś tego typu, więc to nie jest jakoś tam super wyostrzony ten obraz, ale wygląda zupełnie inaczej. Na przykład zmienić rozdziałkę na taką xantaresową, trochę będzie pikseloza, ale gra będzie jakby trochę inaczej chodziła. Takie wiecie, placebo, że będzie gierka bardziej płynna, no bo zmniejszacie troszkę rozdzielczość, więc może tych F P S-ów będzie ciut więcej yy, i będą może jakieś mniejsze spadki tych F P S-ów, więc gra będzie wydawała się, że jest taka bardziej, no nie wiem, stabilna, mniej, mniej się ścina i tym podobne. Ale mówię, to jest, to jest placebo i takie czasami placebo właśnie działa. Jak przy lekach farmaceutycznych, czy kiedy wiecie, yy, ktoś dostaje jakąś pigułkę, a okazuje się, że to jest sama sacharoza albo tam jakieś, nie wiem, wypełnienie i mówicie, że dostaje etopirynę, nagle kurde, głowa przestała boleć, ja pierdzielę, jakiś super lek. Ze zmianą rozdzielczości jest, uwierzcie mi, że, że podobnie. Nagle czujecie, że kurde, no gra wygląda inaczej, to zupełnie inny Counter-Strike, patrzcie i tutaj i pyk, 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 same, same headshoty, Jezu, ja rucham cały serwer, no zajebiście, no jestem super graczem i wymiatam. Ale uwierzcie mi, że to jest placebo. Przy jakichś starych kompach, przy jakichś starych procesorach właśnie, tych starych kartach graficznych, może tych właśnie F P S-ów będzie ciut więcej. Nie daję gwarancji, ponieważ C S dwa to nie jest Global Offensive, gdzie tam zmiana rozdzielczości, zmniejszenie trochę rozdzielczości z lepszej na gorszą, no tych F P S-ów trochę da dawało. Aczkolwiek tutaj no dajecie taki, wiecie, bardziej y, na mózg sobie działacie, tak jak ze zmianą, y, można powiedzieć, troszkę celownika, y, z tą zmianą rozdzielczości, że to, to dajecie takie placebo, że nagle jest lepiej, że nagle macie jakby reset psychy, reset wszystkiego i taki feeling, że no chce wam się, chce wam się grać, nie? Także, moi drodzy, tak to wygląda. Więc reasumując, żeby ten materiał nie trwał nie wiadomo jak długo, zmiany, które nie polecam, zmiana czułości myszy, zmiana proporcji ekranu. Do placebo takiego, żeby sobie zmienić coś, no to zmniejszyć, zmniejszyć albo zwiększyć sobie rozdzielczość na tej samej proporcji ekranu. Ale nie mówiłem o tym, że jeśli ktoś gra głównie szesnaście na dziewięć i na przykład zmieni szesnaście na dziesięć, to aż tak bardzo tej zmiany nie odczuje, jak powiedzmy przy cztery na trzy, a szesnaście na dziewięć, ponieważ te modele tutaj mniej więcej są szerokościowo podobne. Tak samo feeling ruszania myszy w poziomie wzdłuż osi X będzie mniej więcej prawie takie samo jak na szesnaście na dziewięć, ale przy cztery na trzy na szesnaście na dziewięć albo cztery na trzy na szesnaście na dziesięć tutaj już będzie zupełnie taki większy skok. Jak z monitora siedemdziesiąt pięć herców na sto czterdzieści cztery albo dwieście czterdzieści herców monitor, no to wtedy różnicę widzicie. Ale tutaj pomiędzy tymi dwiema proporcjami aż tak bardzo dużo różnicy nie ma. No i naj...
Najmniej inwazyjna zmiana no to jest y, zmiana celownika na jakiś tam, nie wiem, na, na kropkę. Jeśli czujecie, że heady siadają, no to zmieniacie sobie z takiej, wiecie, y, z takiego celownika na potwory na kropkę. Jeśli natomiast kropka jest za mała, no to trochę sobie zmieniacie na jakiś taki większy celownik. Jeśli celownik jest troszkę za duży, albo za, znaczy czujecie, że dalej za mały, zmieniacie sobie troszkę na, na większy. O, przepraszam, na przykład na taki, powiedzmy z obwódką, żeby ta obwódka dawała większą wizualizację tego celownika, żeby był bardziej widoczny i tym podobne. Także słuchajcie, no dajcie znać, jakie wy ewentualnie zmiany stosujecie. A, i na samym końcu najgorsze, co można wziąć, to konfig innego gracza, konfig na przykład yy, Prosa, gdzie, nie wiem, czy Woxic, Wicadia, coś tego typu miał na przykład yy, pod W, miał zupełnie co innego. Nie wiem, czy miał jakiegoś shifta, czy jakiś granat, a chodził na którymś przycisku na myszce. Nie wiem, czy to nie był jakiś yy, prawy przycisk myszy, czy coś tego typu, że zupełnie na takim konfigu no nie dało się grać, że robicie jakiś tam challenge, że gram na konfigu Prosa, czy coś tego typu. Odpalacie tam exec, nie wiem, woxic kropka C F G, a tam okazuje się, że W A S D to są zupełnie inne przyciski, granaty, chu wie gdzie są zbindowane. Pod jeden, dwa, trzy, cztery nie macie zupełnie nic. No na przykład ja pod czwórką nic nie mam. Mam, mam tylko yy, granaty pod X, znaczy pod Z X C, no i pod czwórką yy, jest ta zmiana, co prawda, nie? Ale nie, kompletnie tego nie używam. Pod myszką mam właśnie tam granaty, a czyli flesze, pod C mam nade'a, pod Z mam smoke'a i pod X mam palaka. A czwórkę w sumie zostawiłem, ale z tego kompletnie nie korzystam. Także pobieranie konfigu prosa, czy nawet konfigu jakiegoś tam twórcy, czy streamera, to też nie jest dobra rzecz, ponieważ każdy ustawia właśnie te swoje bindy, skróty klawiszowe pod siebie, jak mu jest wygodnie, też zależy jak trzyma klawiaturę, czy gra na klawiaturze właśnie w ten sposób, czy ktoś trzyma sobie klawiaturę tak i ma, wiesz, wiecie, twarz przy monitorze. No nie polecam tego, z tego korzystać. Także słuchajcie, no chyba to tyle będzie w tym materiale. Z mojej strony wszystko. Trzymajcie się i pozdrawiam. Nara!